Ile z młodym?
Ale drom się, nie?
No.
Jak stare prześcieradło.
Ja już. Hej!
Hej, hej!
Ja już leci.
Co? No to się uśmiech. La, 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 la. No.
Biedna ta prędkość.
No, szału nie ma. Uśmiechnij się. Dojeżdżając do danego odcinka z robimy zdjęcia pamiątkowe. O, kruszo.
Aha, dobra.
No, tak na dole się uśmiechaj, bo będą zdjęcia cykać. Udawaj, że będzie fajnie. Pomimo, że wcale, że wolno. No.
Bo może wcale nie jest.
To wszyscy pojedziemy tą prędkością. Tej dźwigni to ja wcale chyba nie muszę ruszać. Bo to to hamowanie i to wszystko. Chociaż! O, tu się kończy. Tu jedziemy luzem. Dobra, dajemy kitę, nie? I no czemu? Ja nie hamuję. Jedziemy. Ja.
Słabo.
Jedziemy.
Słabo.
Myślę, że nie wypadnie stąd.
Śmieszne to. To jest śmieszne.
No. To jest tak, że nie da się ma blokadę dopiero.
To jest śmieszne!
Jo! O! Dalej jedziesz, stary, no co ty? <laughs> Co to ma być? Popsułeś nam czas!
No właśnie.
<laughs> Nas razem trzeba się zatrzymać na górze.
Psują piętę.
<laughs> No.
Psuję piętę. Psuję piętę.
No ej, nie hamuj!
No nie hamuj!
To się trzyma, to od dołu ma kółka.
Damian, nie hamuj! Macie te siły!
Aaaa!
Damian!
<laughs> Dajesz kitę, to nie wypadnie z szyn. No dalej, chłopaki. Bo smutno się robi.
No, słabo.
Ej, no tam gdzie było z górki, to trzeba się gibać. Odpychaj się, bo jedziemy szybciej. Dajesz, Damian, do końca ciśnij. Ty, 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 ty. Robimy wypadek. No ej, no ej, no. No nie hamuj. <laughs>
No Damian, nie hamuj!
Uśmiechnijcie się, bo zdjęcia robią.
Wolniej!
Langsam.
Laksy.
Nein.
Aha, o.
Nicht verstehen.
Jest pod prądem ta siatka?
Nie, bo to już dojeżdżamy.
Słabe to. No Damian! Koniec toru.
Mm.
A potem ja tak wolno.